Kilka dni temu wrzuciłem filmik z pierwszej próby grzyba głowni kukurydzy. Grzyba, który rośnie o w ten sposób. Dokładnie o to chodziło. No i próba nie wyszła zbyt smakowicie. Może nie wiem, czy to była kwestia doprawienia, czy to była kwestia sposobu przyrządzenia, w sensie, że tylko masło i sól. Ale postanowiłem pojechać jeszcze raz w miejsce, gdzie dużo kukurydzy rośnie, zebrać trochę tego grzyba i spróbować go zrobić z cebulką, z jajkiem, z przyprawami jakimiś innymi niż tylko sól. Zobaczymy, czy uda się coś zdobyć młodego i czy zmienię zdanie na temat tego meksykańskiego rarytasu trufli meksykańskiej. Tym razem zbierane są też tylko takie młode. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Trochę już uzbierałem, ale nie zatrzymuję się. Szukam dalej. Pole kukurydzy spore i sporo już takiej głowni poprzerastanej, której niestety nie będę brał, ale można też trafić na młodziutkie okazy. Takie zbieram. Troszkę już ich w siatce jest, ale lepiej troszeczkę więcej wziąć, zebrać, bo w domu jeszcze jakąś selekcję przejdą, także trochę na pewno odpadnie. Zbiory udane. Na drugie podejście do głowni w sam raz. Młode same małe ziarna pozbierane. Jedziemy do domu ogarniać. Dzisiaj jako jajecznica. No, jestem już w domu. Zaczynam zabawę z oczyszczaniem tych klomp i włączę się, jak już będę smażył. Tak wygląda owocki głowni po przecięciu.
O, a teraz oj, w świetle sztucznym. Czyli jak widzicie, całkiem młode, świeże owocniki. No, zebrałem to, co najjaśniejsze, to co najmniej pylące. Takie, które jeszcze, o, tutaj widać, są zbite, zwarte. I próbujemy na masełku z cebulką, z przyprawami, z jajeczkiem. Drugie podejście. No, zobaczymy, jak to będzie. Może się przekonam teraz. Bo pierwszy razem, bo za pierwszym razem, no, nic szczególnego. Cebulka się zeszkliła, dodałem głownię, a za chwilę dam trochę papryki, pieprzu i jajeczka. Do mieszanki doszedł jeszcze czosnek. No i zapach jako taki w miarę jest. Zobaczymy, jak ze smakiem będzie. Jajeczka wleciały, mieszamy i zaraz będziemy jeść. Kopiec kreta wyszedł. Cebula, sól, pieprz, papryka, głownia i jajko. Próba generalna, podejście drugie. No, w takiej postaci rewelacji nie ma, ale jest na pewno bardziej zjadliwe, bardziej zjadliwe niż sama sól i masło. No ale, nie, że tak powiem, to i tak dalej nie są moje smaki. Zjeść się zje, ale, ale nie moje smaki. Mimo że o wiele lepsze niż pierwsza wersja. No i co? Do zobaczenia. Cześć.